Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w najbardziej dziwne gry mobilne o toalecie, widzowie, tak jest. I patrzcie to, widzowie. Mamy poziom pierwszy, mamy zwykłą toaletę, którą musimy umyć, widzowie. A z czego? Z karalucha. Czy tu jest jakiś robak? A, ja muszę, widzowie, tym wężem umyć cały kibel, a raczej tego robaka. A masz, robaku, żeby, widzowie, nie było tego robaka. Dobra, uwaga, pozbywamy się go. Dobra, pięknie, widzowie, naprawdę dzisiaj będą bardzo dziwne gry. I patrzcie, widzowie, kolejna konkurencja. I uwaga, musimy tutaj coś zebrać, a mianowicie, a, chyba te rzeczy. Dobra, proste, to było dosyć proste, dobra, okej. Dobra, teraz mamy rękę, którą musimy, widzowie, zebrać przedmioty, żeby nie wpadły nam do kibla. Patrzcie, jak zbieram, to tak ona się przybliża. Telefon! Uff, dobra, zebraliśmy telefon, uwaga, co będzie następne? Pieniążek, pieniążek! Nie, spadł mi do kibla, nie! Dobra, musimy jeszcze raz telefon i dobra, udało się, uff. Mamy teraz ziomeczka, którym, widzowie, musimy, który czeka do toalety i po prostu musimy w dobrym miejscu, widzowie, co to jest za gra? Musimy, uwaga, stanąć nim w dobrym miejscu, uwaga, nie, czemu ja się stanąłem tak, uwaga, tak, o, w ten sposób, uwaga, tak, i skorzysta z toalety. Czemu tam była kaczka w toalecie w Toj Toju? Nie wiem, widzowie, dobra, lecimy dalej, uwaga, następna konkurencja i mamy rękę, level 9, ręka i musimy spłukać, widzowie, kibel. Czy to jest kibel skibidi toilet? Nie mam pojęcia. Uwaga, spłukujemy i nice, udało się. Dziwna gierka, serio. Co to jest, widzowie? Musimy odmurzyć, widzowie, tego toaletę. Nie, czy tam będzie na dole skibidi toilet, widzowie? To już się nie robi śmieszne. Uwaga, uwaga i odciągamy. A, nie, muszę to zrobić tylko w toalecie. Aha, uwaga i chcę ten, uwaga, no chcę, dobra. Nice, odpukała się. Czemu to był kosmita? What? W toalecie był kosmita? Co to jest? Następny poziom, widzowie. Musimy przejść tą toaletą, widzowie, po takich ślaczkach. Ja umiem to robić. Napiszcie, czy wy też dalibyście radę, ale to jest dosyć proste, w porządku. A teraz, widzowie, mamy X-raya. Co się kryje, widzowie, w toalecie? Naprawdę, co to jest za gra? To jest taka mocna gierka. Uwaga, patrzcie. Musimy przeglądać od samej góry. Uwaga, tutaj nic nie ma na górze w tej toalecie. Co to jest za toaleta? Nie mogę, widzowie, naprawdę. Musimy zostawić łapkę w górę. Ta gra jest serio dziwna. A jeszcze mamy inne gierki, za chwilę wam pokażę. Dobra, widzowie, uwaga, szukamy tutaj, coś musimy znaleźć. A, widzę, tu są jakieś leciałe rzeczy. Dobra, nice, daliśmy radę, dobra. Teraz musimy zmniejszyć kibel do dobrych rozmiarów. Co to jest za gra? Dlaczego ja muszę kibel do dobrych rozmiarów zmniejszać? A teraz, widzowie, musimy coś przeciąć czy umyć? Musimy umyć chyba gąbkę do kibla. Znaczy, co to jest? Musimy umyć, widzowie, jakąś, nie wiem, rzecz, co było dziwne. I uwaga, widzowie, jesteśmy kaczką na toalecie i musimy przejść do samego końca. Co to jest? Uwaga, dobra, przechodzimy. Nie, zbieraj jak najwięcej toaletów. Prrr, dobra, zebraliśmy, ale jesteśmy wysocy i tu już jest meta. Uwaga, dajemy, czy ja dojdę do samego końca? Błagam, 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 błagam. Aj, chyba nie doszliśmy, ale przeszliśmy dalej, okej. Uwaga, i teraz jesteśmy papierem toaletowym w tej grze. Czajcie bazę? Jesteśmy papierem...
Uwaga, musimy przeskakiwać chyba to, czy nie? Czy musimy to zebrać? Chyba przeskakiwać, uwaga. Pym, udało się i mamy metę i tam jest toaleta w ogóle w tle. Dobra, udało się, nice. I widzowie, mamy level 21 i musimy dojść do toalety, ale mamy jakieś kaczki po drodze. Czemu, widzowie? Ja muszę uderzać kaczki, co to jest za gra? Czemu ja biję wszystkie kaczki, żeby dojść do toalety? What is this? Co to jest za gra? Nie wierzę, widzowie, ta gra jest serio jakaś, nie wiem. Dobra, uwaga, teraz co mamy? A, znowu mu nie możemy dać zlecieć przedmiotu, dobra. O, złapałem ten, szczotkę chyba jakąś i łyżkę. Dobra, okej, łyżka, w porządku. Czemu łyżka miałaby wpaść do kibla? A teraz, widzowie, musimy podać naszemu ziomeczkowi papier toaletowy, tak żeby nie wpadł, widzowie, w ręce kaczek. Dobra, udało się i uwaga, przyczekamy i pyk. Dobra, rzuć papier. Dobra, rzuciliśmy i nice, dobra, typek w toju dostał papier, let's go, załatw się, mordo. Dobra, widzowie, a teraz mamy tutaj dostać się do kibla, musimy coś wrzucić do kibla. Ej, to może być ciężkie, uwaga, pum, pum, a nie, daliśmy radę za pierwszym razem, ale fart, dobra, widzowie. O, musimy spuścić wodę w kiblu, ale mamy jakąś przeszkodę, ta gra się robi coraz bardziej hardkorowa. Dobra, czekaj, pyk, dobra, a to dalej daleko poszło, to jest łatwe dosyć, na serio, level 26 to jest bułka z masłem, widzowie. Dobra, lecimy dalej. Uuu, mamy coś takiego jak woda, widzowie, doprowadź wodę na dół i widzowie, mamy tutaj łazienkę, okej, uwaga, musimy, ominąć te czerwone, nie, nie, dałem radę? Dałem radę, lol, dobra, okej, to było spoko. I mamy tutaj też papier toaletowy, ale musimy, widzowie, nim przelecieć do samego końca. Uwaga, pum, skacz, musimy to zbierać? Nie możemy zbierać tego, aha, dobra, okej, dobra. Level 28, dobra, uwaga, papier, rolka toaletowa, papieru toaletowego, uwaga, odsuń się, dobra, okej, odsuń się, odsuń się. I toaleta, leć do toalety, patrzcie, jakie ślaśki zostawiamy i dobra, udało się. Uwaga, teraz mamy cięższy poziom, widzowie, ponieważ musimy przejść rolką papieru toaletową przez jakieś, kurde, kupy? Dobra, czekaj, nie, nie udało mi się i kupę zdobyłem. Dobra, dobra, widzowie, skaczemy, co to jest za gra? Uwaga, pum! Nie wiem, boję się następnych leveli, bo te levele są coraz bardziej dziwne, co nie? Musimy, widzowie, teraz, nie wiem, umyć kibel, czy coś takiego? Czemu ja mam cały kibel do umycia? O nie, żeby tam w środku nie było niczego niedobrego. Dobra, czekaj, umyj, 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 umyj. Dobra, myj, umyj, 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 umyj. Dobra, uwaga, myjemy, myjemy, ile wlezie i... Czy będzie? Umyliśmy chyba? Tak, dobra, nice, pięknie. O nie, widzowie, musimy naprawić łazienkę, ale gdzie jest toaleta? Halo! Dobra, uwaga, mamy nożyczki i młotek, widzowie. Nożyczki? Nie, nożyczki, przecież ja się poparzę. A, wszystko rozwaliliśmy. No nie, musiałem... O, suszarka, nożyczki, co ja żem odwalił? Nie róbcie czegoś takiego, widzowie, jak ja w prawdziwym życiu na pewno nie. Dobra, młotek, uwaga, czy młotek naprawi to? Nie wiem, jakim cudem ma to naprawić, ale... Okej, no naprawdę, co to jest za gra? To jest takie dziwne, no, dziwaczne, widzowie. Jak niby młotek mógł pomóc, widzowie, a...
Nie wiem, dobra, uwaga, mamy tutaj ziomeczka, który musi wejść do toalety i uwaga, to jest ta pusta toaleta? Tak, dobra, daliśmy radę, jej, toj, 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 toj. Uwaga, widzowie, mamy nowy poziom, uwaga, uwaga, it's toilet time, to jest czas toalety, uwaga, co tutaj? Karaluch, zabij go! Jaki paluch, widzowie, fu, mamy jakiś ten... I siedzimy na klopie w tej grze, o co chodzi? Dobra, zbieramy punkty, uwaga, mamy ziomeczka, który czeka i dziewczynę, która biegnie, ale ma papier toaletowy. Zabraliśmy go i pięknie o to chodzi w tej gierce. Te gry są coraz bardziej dziwne, okej. Dobra, uwaga, mamy teraz toaletę i musimy wodę odciągnąć i zdobyliśmy żółwia. Co? Jakim cudem? What is this? Dobra, i teraz mamy, uwaga, jakąś dobrą rzecz. Pierwsze jest truskawka i tutaj. No tak, truskawka i mamy dobrą kupę po truskawce. What? Dobra, to było naprawdę dziwne, widzowie. Uwaga, teraz musimy... Rybka Nemo jest spuszczona i musi dojść do samego dołu. O nie, to jest ciężkie, musimy dobrze rury ustawić. Ustawiliśmy dobrze rury, tak jest! Dobra, pięknie. Rybka uciekła. Dobra, i mamy piąty, uwaga, i mamy, uwaga, piąty poziom. Musimy posegregować. Kobieta, znaczy mężczyzna, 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 mężczyzna! Nie, no zbugowało mi się. Game over. A teraz musimy odrolować papier. Odrolowaliśmy. To było dosyć proste. What? Znowu posegregować. Na prawo, prawo, prawo. Teraz nam się udało. Oh yeah, lecimy dalej. Teraz mamy dziadka, który jest bardzo spalony, więc dajemy zimną wodę i... O, ale mu dobrze, bo zimna woda. Dobra, okej, to było dziwne. Co będzie jeszcze? Ta gra mnie zaskoczy. Umyć ręce. O, dobra, dobra, to, to i to. Dobra, nice, umyliśmy ręce. Już tak mało czasu było, widzowie. To jest gra na toalecie w toalecie. Co jest? O, szybko! Aligator, co? Aligatora zdobyliśmy, dobra, to było na serio dziwne. Uwaga, kolejne, uwaga. Musimy, widzowie, speedrunować tą grę. Musimy znaleźć toaletę pustą. Wszędzie zajęta, zajęta, zajęta. Tutaj! Uff, pusta toaleta, dobra. A to jest taka szybka gra, widzowie, że ty nawet naprawdę nie ma czasu na nic. O, znowu mamy tą typiarę, to trzeba przytrzymać ten. Dobra, to było dosyć spoko i proste. Lecimy dalej, uwaga i... <laughs> To bateria, nie wierzę, widzowie. Dobra, uwaga, lecimy dalej i... Halo? Zlagowało mi gierkę. Halo. No nie.